Dzień dobry! Cześć! Tym razem troszkę bardziej uśmiechnięty niż na poprzednim filmie o uczciwości. Wtedy też byłem zadowolony, szczęśliwy człowiek, ale byłem po prostu bardziej niewyspany. Dzisiaj się wyspałem, bo wczoraj miałem bardzo fajny, przyjemny dzień. Udało nam się maleńką zmęczyć też na noc, więc dokończyliśmy wczoraj Johna Wicka i poszedłem spać. Niemniej, słuchajcie, mam do Was bardzo krótkie pytanie. O czym chcielibyście, aby był ten kanał przez najbliższe pół roku? I wymieniam Wam następujące tematy. Życie taty, sztuczna inteligencja, praca wokół niej, możliwości technologiczne i tak dalej. Tematy rozwojowe, czyli self-development, takie rzeczy jak, nie wiem, po co mi kostka Rubika i tak dalej, i tak dalej. To są, wydaje mi się, bardzo rzeczy bliskie mi, zwłaszcza że cały czas mam otwarte rekrutacje w firmie. No i ostatni temat, wszystko inne, co by Wam przyszło do głowy, co do tej pory było na kanale. Czyli nie, mamy tematy treningowe. Najbliższy ten film o treningu tak naprawdę będzie się nazywał Nie trenowałem od 7 lat. Czy tam raczej nie trenuję od 7 lat, bo tak jest, więc będzie dosyć ciekawie, ale ogólnie nie mam planu nagrywania teraz regularnie o rzeczach treningowych. Mam w planie przygotowanie 8-tygodniowego programu jogi, ale jako że jestem frajerem, jest szansa, że zrobię to tak jak zawsze, czyli po prostu to ludziom oddam, jak już skończę. I ostatnia rzecz, też powiązana z tymi wątkami, to fotografia, film, aczkolwiek tam ostatnimi czasy staram się raczej realizować się od strony wymyślania historii, postprodukcji, montażu, takich rzeczy, bo po prostu zwyczajnie nie mam czasu biegać z kamerą, tak zupełnie szczerze. Trochę mnie to usadziło. Mogę o fotografii mobilnej, filmowej, filmie mobilnym poopowiadać, jakbyście chcieli, ale to tyle, słuchajcie. Krótko na temat, dajcie znać, co myślicie. Widzimy się dalej. Trzymajcie się.